Wniosek znajduje się na stronie Fundacji mBanku. Pierwsze wrażenie sprawia, że jest on trudny do wypełnienia, ale jeżeli mamy pomysł projektu, to potem wszystko już idzie z górki.
Nie było trudno, dlatego że wystarczyło zapoznać się porządnie z regulaminem, wiedzieć, na co mogę przeznaczyć pieniądze, w jakich kwotach.
Przeczytałem ten regulamin bardzo dokładnie. Przystąpiłem do wypełniania wniosku, który okazał się tak naprawdę nie taki straszny.
Przede wszystkim nie bać się tych procedur związanych z przystąpieniem do programu.
Osoba, która chciałaby wystąpić o grant, przede wszystkim powinna mieć jakiś pomysł.
Pomysł taki, który lubimy realizować na lekcji, coś, co lubimy robić.
Tutaj przede wszystkim mają szansę takie działania, które pokazują nam praktyczne zastosowanie matematyki.
Na pewno warto przeczytać regulamin i zwrócić uwagę, za co przyznawane są punkty. Czyli jeżeli wiemy, że na przykład udział rodziców w projekcie jest dodatkowo punktowany, to warto tych rodziców w ten projekt zaangażować.
Radziłabym wszystkim zaangażować jak największą liczbę dzieciaków, organizować przeróżne warsztaty, gry terenowe, konkursy matematyczne.
Trzeba pomyśleć, co ten projekt daje moim uczniom na co dzień i po prostu go opisać. Ja to tak zrobiłem.
Oczywiście, że warto.
Bardzo warto brać udział.
Warto wziąć udział w tym projekcie.
Dzieciaki miały świetną zabawę, poznały nowe rzeczy, udoskonaliły swoją wyobraźnię przestrzenną, logiczne myślenie.
Dla nauczyciela jest to szansa na nowe doświadczenie, na scenariusze, na fajne lekcje, na rozwój.
Szkoła zyskała wspaniały event, grę terenową, mnóstwo ciekawych pomocy naukowych.
Dzieci w podsumowaniu projektów mówiły, że te lekcje są fajne i że chciałyby więcej takich. Czyli można się bawić, można w ten sposób się uczyć. Myślę, że to jest naprawdę fajne doświadczenie.